Gdybyś była ziołem, zapaliłbym cię, by ukoić winy.
Winy.
Ale nie jesteś roślinką, a to nie znaczy, że nie zapalimy. Gdybyś była alkoholem, wypiłbym cię, by zapomnieć o grzechach. Ale nie jesteś butelką, z tobą chcę mała daleko uciekać. Z tobą chcę tańczyć, wariować, bawić się, przed dorosłością się chować, tylko we dwoje balować.
Ej.
Kosztownościami cię obdarować, wchodzić wysoko po szczeblach miłości, nie czuć o ciebie już nigdy zazdrości, aby nie czuć złości. Musisz na zawsze w mym sercu zagościć. Na wyciągnięcie ręki. Chcę wiedzieć, że tu jesteś.
Ręki. Ej.
Chcę poczuć twoje ciepło i nie wiem co tam jeszcze.
U.
Po prostu bądź przy mnie zawsze na dobre i na złe. Jesteś mym lekiem, gdy kaszlę, no bo zalepiłem płuca strasznie.
Ej.
Tak się kończy jaranie i tak lepsze to niż ćpanie. Ale gdybyś była narko, to bym i tak wyciągnął strzykawę. Zaburzenia mam, gdy nie macie dłużej niż dwie godziny.
Ej.
Boli mnie serce, mam koszmary, że już się nie zobaczymy.
Ej.
Na stole leży pakunek, w środku jest haszysz i mocny trunek. Potem dam tobie naszyjnik, a to wszystko skończy pocałunek. Gdybyś była ziołem, zapaliłbym cię, by ukoić winy.
Winy.
Ale nie jesteś roślinką, a to nie znaczy, że nie zapalimy. Gdybyś była alkoholem, wypiłbym cię, by zapomnieć o grzechach. Ale nie jesteś butelką, z tobą chcę mała daleko uciekać. Z tobą chcę tańczyć, wariować, bawić się, przed dorosłością się chować, tylko we dwoje balować.
Ej.
Kosztownościami cię obdarować, wchodzić wysoko po szczeblach miłości, nie czuć o ciebie już nigdy zazdrości, aby nie czuć złości. Musisz na zawsze w mym sercu zagościć.